Zacznijmy. O M G, is that a shiny? Co? W T F! No k***ać. No i oczywiście. Jestem w pysk. No, <laughs> zajebiście, dobra, i tak się wyjebałem, spoko.
Nic nie zdechło.
Dobra. Dobra, tak, dwuwalka, pierdu, pierdu. Okej. Heavy Slam w ciebie i Bullet Seed w ciebie. Po prostu to przyspieszę. Cztery razy. Expanding Force, żyjemy. Heavy Slam. I do widzenia. Już cię nie ma. Tak jest. Dobrze. Porygon dwa. On włącza jebany ten. Czy ja już jestem po Berry? Nie, nie, jeszcze nie jestem, czekajcie. Ja przeżyję Expanding Force. Knock off w ciebie, żeby nie dostać Expanding Force'em. Oczywiście. Oczywiście, że tak. Dlaczego Sabrina ma tyle shiny? Bo genuje sobie Pokemony. <laughs> Aha! To na hita spadło, co? Belly Drum. I on teraz odpala mi Trick Room, więc ja jestem szybszy. Brood Bonnet jest szybszy ode mnie na pewno, więc zmienimy na ciebie. Mad Cat, oczywiście. Crunch. Nie wiem, czy to go zdejmie. O! O kurwa! Leaf Blade. To może zaboleć. Aaaa, Brood Bonnet jest tak mocny, ale nadal. Ile zdjąłem? Trzy Pokemony? Kurwa, tym Snorlaxem? Czy Hurricane w Brood Bonneta tam pierdolić go. Indeedee ma tylko pięćdziesiąt pięć defa. A, mało. Knock off. Spoko. Expanding Force. Ciekawe, czy Charizard ma szansę przeżyć w ogóle. Udało się, poświęciłem Charizard. Kurwa, Skylares też padł. <laughs> O nie! Bo w tej chwili się poświęcam, wiem o tym, ale odbiję Mirror Coatem atak. No i chuj. To nie był dobry wybór. Uh, uh. <laughs> A dzieciak z Mudkipami się nie chce tłuc? Nie, nie lubię. You will pay. Wiedziałem, że chce się tłuc ze mną. Yawn. Belly dr... Po gnoju. Serio? Przeżyłeś to? On ma sześć... E, najgorzej jak zdechnę. To jest mega, o kurwa. Dobra, rest. Żyjemy. Jestem szybszy od niego, co ja robię? Bullet Seed. Wypad. Frosmoth. A, mam ochotę kliknąć taunt tak bardzo, ale wiem, że A I zrobi inaczej. Wiedziałem. Sleep Talk.
Batmi, jesteś beznadziejny. Ja pierdolę! Straciłem tego Pokemona w tej chwili. Kurwa, no i moje pomysły poszły się jebać. Hmm. O! Robimy sweep! Moje ulubione! Kurwa, straciłem wszystko! Yahoo! Ale fajnie! Zajebiście! Słuchajcie, chcecie mnie ktoś zresetować? Bo tak trochę mam problem. Bo ja już yy, przegrałem. Przegrałem, przegrałem. Poproszę reset. <laughs> Proszę. Nie, serio, bo jak tak, to straciłem sześć Pokemonów.
Tak się nie robi.
Dzięki, smoczy!
Panowie.
Ale się zesrałem chwilowo. Przez dwie godziny <laughs> tylko Giovanniego pokonaliśmy. No tak, w ciebie. Ale kurwa, Alakazam jest tak silny. Trace. Psychic Surge. Zajebiste. Shadow Ball. Cudownie. Piękny Spec Def Drop. Expanding Force. Żyjemy. Easy. Heavy Slam. Do widzenia. Porygon dwa. Dobra, pięknie. Expanding Force to mnie nie zabija. Jest Trick Room odpalony, więc to niszczy ciebie. A ciebie zmieniamy na ciebie. Crunch, do widzenia panu. Ice Beam plus. To był crit w ogóle, ale Brute Bonnet mnie ora.
LOL.
Chyba że używam Heal Pulse w mojego Pokemona. W T F! Yahoo! I Heal Pulsik! Jedziemy!
Jedziemy, dawaj malina.
No to mi się podoba! To mi się bardzo podoba. Teleport! <laughs> Heavy Slam. E, Heal Pulse. Bo ten pewnie, pewnie będzie spamował Protectem. Oczywiście, że tak. Heal Pulsik, proszę bardzo. W pełni zdrów! <laughs> Dobra, pytanie, ile mamy jeszcze tych? Mamy jeszcze jeden Trick Room, więc Ursaluna nie sądzę, żeby była szybsza. Crunch wędruje w Ursalunę i Surf chętnie bym użył, bo Ursaluna dostaje też po mordzie. High Horsepower. Kurwa. Podoba ci się taktyka? W chuj. Plus jest taki, że w kolejnej turze będę szybszy. T-Bolt. Dobra, luz. W tej turze będę na pewno szybszy. On nic nie może zrobić Batmionu, co nie? Czekajcie. Trick Room wyłączony. Crunch. Psychic. Ursaluna pada. Porygon pada. Easy! Easy! Batmi, przykro mi, że wyjebałeś się na głupi łeb, ale taktyka z Heal Pulsem to było to. I yy, szanuję bardzo. Bardzo szanuję, bardzo dziękuję. Prawda? Pięknie, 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 pięknie! Ja jestem tak słaby w dwuwalkach. Udało się bez większych komplikacji. No coś cudownego, no ja jestem zachwycony. Dobrze, za siedemdziesiąt pięć koła kupię Magikarpia. Pewnie, że tak. I to jest shiny. Proszę bardzo. Ja bym chyba uznał za token.
Tak, to jest Shiny. Proszę weź. Gardevoir. I Shiny Charm! Moi drodzy! Po co mi jakiś useless kurwa Magikarp? Useless Magikarp, kiedy mam Shiny Charm. Shiny Hunting, no na pewno. Dobra, słuchajcie, robimy z niego tokenik. Nie było tego Magikarpia i mam prawo złapać pierwszego Pokemona, jaki mi gdzieś tam wyskoczy. Szybki wpierdziel od Brocka. Ej, możemy tam iść. Pewnie. Yanma. Cudownie. Yanma. Więc Yanmą zostaje pan Kesebi. Więc mówicie, że Megastone dla Aerodactyla. Pytanie, jak mogę zaorać Brocka? Zaraz, na chuj mi Megastone dla Aerodactyla, jak Aerodactyl jest za przeproszeniem nieżywy.
Jak to zdech? To znaczy, że tyś go killem?
<laughs> To nie, to ja pierdolę tego Brocka. <laughs> Muszę go pokonać? Co ty gadasz? Dobra, zacznę chyba serio Alakazamem. Zobaczmy. Great ta... <laughs> O, jaki paskudny sprite! Dobra, co, no Psychic, nie? No ty kurwo, ty. Bezczelny, zwykły śmieć. Au. Muszę to zrobić. Całkiem nieźle. Crunch idzie w moją stronę. Ajajajajaj, jaka moc, jaka moc, jaka moc. Low kick. Do widzenia. Jestem teraz walczący. Welp. Ma Scizor, co za moc. Aerodactyl. Y... Dual Wing Beat. Wiedziałem! Ja wiem, że to może być yy, groźne dla mnie, ale mamy Charti Berry. Więc Mega Aerodactyl uważam, że jest szybszy ode mnie. Jestem szybszy od Aerodactyla. Chyba że jest max speed. A, boję się. Dobra, pierdolę, przecież to jest tylko Aerodactyl, nie? No chyba. Aha! A no tak, bo ma ten... Yy... Nie, nie, burza piaskowa nie chroni go przed... On może mieć dual wing beat. No, jestem szybszy, nice. Arcanine. Jak ja mam go teraz zdjąć? Nie wiem. Snorlaxa poświęcić czy z woli? Sorry. Przeżyłem to. On miał Sash. Sorry. I speed. Nie miałem specjalnego wyboru. Charge Beam. Tak jest. Omastar. Great Tusk, paskudztwo. Dobra, wygrałem. Ale jakim kosztem? No kurwa, cztery dobre Pokemony straciłem. Generalnie grunt to robić jej solidny wpierdol. Witam z powrotem, no siema. Oczywiście, że zacznijmy walkę. Palafin! Więc jest zmiana na sto procent. Flip turnem, spoko. Kingdra, która jest pewnie szybsza, ale mogę skopiować jej abilitkę. Mm, tak jest, dobra. Zmieniamy na ciebie. Snipe Shot, ty kurwo gnoju. Leech Seed.
Zajebiście. Wiedziałem. A, Ferrothorna masz! Ty kurwo stara. Wydaje mi się, że Paracharge go zniszczy. Swift Swim, no to... Wypierdalaj. Gyarados? Mega. Muszę zostać, no... Szczerze, to nie jest najlepszy... Najlepsza moja walka. O, i zdechłem jeszcze. Dobra, wiecie co, ja się poświęcam. Pierdolę to. Pierdolę to. Owszem, miałem tego nie robić. Owszem, robię to. Żebym teraz przypadkiem nie wygrał tego, czekajcie. <laughs> Dopiero by było. Dobra. O, padłem! Ojejku, jaka wielka szkoda! Nie, wyślę ciebie z powrotem i przechwycę twój, twój Swift Swim. Dobra, już wiem, już wiem, co zrobię. Już wiem. Jeszcze raz. Coś ty odjebał nielegalny reset, już darujmy sobie to. Nagle zmienia na Ferrothorna. Cały mój plan poszedł w pizdu. Ehm, trick or treat? Shadow Ball. Ty kurwo gnoju. Leech Seed. Dragon Dance. No tak, wiadomo. Weary Seed, żebyś... Tak. Fajnie. Zajebiście. No to generalnie chyba po mnie. Po raz kolejny. Już piłem. Ja pierdolę, jak ścierwo małe, bezczelne. No i tak jestem w totalnej dupie. Dobra, okej, wyjebujemy się i jeszcze raz to robimy.
Oh shit, here we go again.
Na Seismitoada mamy Batmiego. I teraz tak, w pierwszej turze on mnie widzi i używa elektrycznego ataku. Wróć, wodnego, przepraszam. Więc zmieniam na ciebie. Flip turn. Najprawdopodobniej wejdzie Seismitoad. Jestem szybszy. Co ty kombinujesz, kurwa, gościu? Chciał walczącym atakiem, okej. Teraz znowu wodny. Ale to robię, ale to robię! O, dobra, teraz wszedł ten frajer, dobra. Teraz wyjdziemy tobą, skopiujemy abilitkę i zmieniamy się w mega. Kopia abilitki, teraz jestem szybszy od niego. Tak się to robi! Tak się to robi, Seismitoad nie żyje. Zajebiście. Teraz wchodzi Gyarados. Jestem nadal szybszy. Focus Blast nie zniszczy go. Crunch mnie już tak. No spróbujemy. Waterfall. Jest szansa, że przeżyjemy. Giga Czadzior! Charge Beam mnie nie zabija. Zmieniamy na ciebie. E Q może być. Teraz Boomburst. Throat Spray się odpalił. Thunderbolt. Kurwa i przeżył. Patrz, jaki wariat jebany. Eee, wszystko rezystujesz, cudownie. Wiecie co, mam to gdzieś, będę atakował i tak.
Fajnie. <laughs> Zajebiście, marzyłem o tym. Dobra, wchodzimy tobą i możemy na spokojnie atakować. Magma Storm. Nie trafiłem w Gorybysa. Focus Sash. Mhm, dobrze, rozumiem. Leech Seed. Nie żyjemy. Fajnie, fajnie. Marzyłem o tym. W chuj marzyłem o tym. Thunderwave. Nie ma kurwa opcji. Wypierdalaj mi stąd. Ha! Sash za Sasha! Śmieciu! Ale to jest szybsze ode mnie. Muszę poświęcić się. Thunderwave. Więc wejdziemy Alakazamem i klikniemy ten Psychic, sorry. Palafin. <laughs> Zajebiste wybory. O! Nie przeżyłem tego i tak. Fajnie. Być mo...
Dajcie nam pieniądze, dajcie nam.
Nie! <laughs> Nie! <laughs> Nie! Dobra, będzie hawajska. O nie! Faktycznie, wypełni mi hawajską. Załóżmy, że tyle. Dobra, Palafin. Widząc Protect, zmienisz na Ferosi... Ferrothorna. Nie zmieniasz. Nie rozumiem, o chuj ci chodzi, ty kur... Dobra. Zmiana na Fero oczywiście. Wszystkie moje pomysły poszły się jebać. Zapomniałem o tobie. <laughs> Jon? Idziesz w spanko, stary. No tak, zawsze zmienia. Dlaczego tego nie przewidziałem, nie wiem. Zjebałem to bardzo. Wyjebmy się.
Oh shit, here we go again.
Jakie opluwanie własnych reguł. Nie zmieniam się. Protect. Zmieniłem się w końcu. Kur... Dobra, Charge Beam. Kingdra. Snipe Shot. Git. Łatwo? Haha, wypierdalaj. Dobra, Gyarados. Dobra, ty. I Q. Git. Jon? Będzie ziemny atak. O, jak ja to przewidziałem! Jestem taki wyjebisty. Nie wiem, czego użyjesz. Ice Beam, no tak, wiadomo. Nie masz ziemnych ruchów już, tych Pokemonów. Thunderwave. Fero. Leech Seed, ty kurwa śmieciu. Taunt! Ha, chciałbyś. Teraz będzie roślinny atak w moją stronę. A jednak stalowy. Boomburst! Rest. Ice Beam. Rest. Jestem szybszy jak coś, dobra. I wiecznie się leczę w tym tym. Zajebiście. I teraz reścik. Proszę bardzo. To jest moja kontra na pierdolonego Ferrothorna. Tak długo jak nie trafi kryta albo nie skończą mi się pipi. Właśnie mi się skończyły. <laughs> O nie! No i chuj się nie udało. Kto by pomyślał? Ale mamy ciebie i mamy Charge Beam, którym nie zniszczyłem tego Pokemona, ale jesteśmy plus dwa i para charge, wyleczony, fajnie, leczonko od tego. Wkrętarka? Nie fajnie. No, się wyjebałem, ale mamy ciebie.
Energy Ball. Super. Fantastycznie. Zippy zap. Zippy zap. Z tym twoim pierdolonym jet punchem, ty śmieciu. No i się wyjebałem. No, fajnie.